Witamy w Wyższej Szkole Bezpieczeństwa w Poznaniu na Wydziale Nauk Społecznych w Koszalinie. Chciałam Państwu przedstawić pana Mariusza Pawlukiewicza. Pan Mariusz ukończył Uniwersytet Adama Mickiewicza w Poznaniu o kierunku psychologii. Panie Mariuszu, proszę powiedzieć, co Pana skłoniło do tego, żeby podjąć w ogóle studia kierunku psychologii?
Mm. Dzień dobry, dzień dobry Państwu. Ja może powiem tak. Kończyłem liceum i w gruncie rzeczy nie do końca wiedziałem, jaka będzie moja droga zawodowa, w którym kierunku chciałbym pójść. A ponieważ zdawałem maturę pisemną z biologii, pierwszym moim kierunkiem była biologia. Tak naprawdę psychologia była moim trzecim kierunkiem dopiero. Szukałem swojej drogi trochę, ale nie bałem się ryzykować. W związku z tym rezygnowałem z tych wcześniejszych studiów po to, żeby tak naprawdę nauka stała się dla mnie przyjemnością. I znalazłem odpowiedź na jednym z wykładów fakultatywnych na moim drugim z kolei kierunku przed psychologią jeszcze. To była, to była historia sztuki na kulturoznawstwie, gdzie wykładowca mówił o tym, na tym wykładzie fakultatywnym właśnie o pewnych, o pewnych obszarach związanych z psychologią i między innymi wtedy pierwszy raz usłyszałem takie hasła id, ego, superego, gdzieś tam zasłyszane. Okazało się, że jest to struktura osobowości napisana, zarysowana przez Zygmunta Freuda, ojca psychoanalizy. Było to niesamowicie obrazowo przedstawione i niezwykle mnie wtedy zainteresowało. Wykładowca wtedy użył takiego porównania, metafory bardziej, tłumacząc te trzy struktury, w które każdy z nas jest wyposażony tak naprawdę, gdzie id to jest rezerwuar naszych pierwotnych popędów, potrzeb, superego to jest rezerwuar pewnych norm, zasób pewnych norm moralnych, społecznych, w które jesteśmy wyposażeni w ciągu życia, a ego stara się godzić te dwie struktury. I wtedy ten wykładowca dość obrazowo to przedstawił, mówiąc na przykład: wyobraźmy sobie mężczyznę, który idzie po ulicy. Przechodzi obok niego atrakcyjna kobieta. Jak reagują te trzy struktury? Id mówi: jaka wspaniała, piękna kobieta, rzucaj się i pocałuj. Superego mówi: przestań, uderzy cię w twarz albo wezwie policję. A ego stara się łączyć te dwie struktury i godzić i mówi: chłopaki, poczekajcie, tak? Spokojnie, podejdź, zapytaj się o godzinę, być może tej pani się spodobasz, zaprosisz ją na kawę, wszystko po kolei. I to tak obrazowo do mnie przemówiło i stwierdziłem, o, to jest psychologia. Ale kluczowym elementem mojej decyzji było to, żeby to mi sprawiało przyjemność. I rzeczywiście, o ile trudno było z tą <laughs> przyjemnością na moich wcześniejszych kierunkach, taką kompletną, o tyle na psychologii rewelacyjnie odczuwałem absolutnie w każdym obszarze przyjemność z nauki tego przedmiotu, a tak naprawdę jest to przedmiot, który dotyczy nas samych.
Dlatego jest nam bardzo bliski, ale także wszystkich obszarów naszego życia, naszych emocji, naszych decyzji, tego, jak się komunikujemy z innymi ludźmi, jakie decyzje i dlaczego podejmujemy, jak nasze dzieciństwo wpłynęło na to, jak się zachowujemy w dorosłości i co możemy z tym zrobić. Także tak naprawdę każdy obszar, każde nasze, nasze zachowanie, nawet sen, bo psychologia bada również różne fazy snu, jak one się przekładają na nasze codzienne funkcjonowanie i w jaki sposób nas psychicznie regenerują. Także każdy obszar naszego życia w gruncie rzeczy jest zaopiekowany naukowo przez tę wspaniałą dziedzinę, jaką jest, jaką jest psychologia. Po tych studiach, tak naprawdę może jeszcze w trakcie, ponieważ pierwsze dwa lata studiowałem w Warszawie, potem przeniosłem się na Uniwersytet Adama Mickiewicza w Poznaniu. Dochodziło już wtedy do dość zabawnych sytuacji. Oczywiście od początku zaczynałem w praktyce wykorzystywać tę, tę psychologię, a zaznaczmy, że na naszej uczelni, czyli Wyższej Szkole Bezpieczeństwa, na każdym wydziale można ten kierunek, ten kierunek skończyć. Cieszy się bardzo, bardzo dużym powodzeniem. I to od lat tak naprawdę, bo ja kończyłem psychologię wiele lat temu i już wtedy, już wtedy przy rekrutacji było kilkadziesiąt osób na jedno miejsce.
Tak, zdecydowanie jest to wiodący kierunek u nas psychologia, na wszystkich wydziałach, zgadza się.
Wtedy jest, jest wiodący, jest popularny, dokładnie tak, z różnych względów, z praktycznych względów, odpowiadając na pytanie, co można po psychologii robić, ale do tego pewnie za moment dojdziemy. Natomiast rzeczywiście wtedy sądziłem, że jest to tylko taka przejściowa moda, ale od tych wielu lat ta potrzeba studiowania psychologii uaktywnia się w wielu, wielu osobach. Ten kierunek nadal jest bardzo, bardzo popularny i pewnie tak zostanie.
Mhm. Tak, zgadza się. To też, prawda, mogę się z Panem zgodzić, że dzięki studiowaniu psychologii możemy się dużo dowiedzieć o samym sobie, prawda, o naszych zachowaniach.
O, zdecydowanie. Przede wszystkim ja wychodzę z założenia od dawna, że świadomość jest pierwszym krokiem do zmiany i do samodoskonalenia. Psychologia pomaga ponazywać pewne rzeczy. Oferuje wszelakie testy różnego rodzaju związane z funkcjonowaniem naszym emocjonalnym, z temperamentalnym. Jesteśmy w stanie przede wszystkim nazwać i dojść do przyczyny. W praktycznym aspekcie absolutnie, mogę podać jako przykład. Pracowałem też przez wiele lat jako trener biznesu i coach, oczywiście poza moją podstawową działalnością naukowo-badawczą i pracy ze studentami. I miałem do czynienia na przykład z menadżerami, którzy udzielając informacji zwrotnej swoim pracownikom, zgłaszali mi pewien opór. Starałem się dojść do przyczyn, z czego to może wynikać. Okazywało się, że ci menadżerowie obawiają się, że pracownicy przestaną ich lubić. I psychologia wtedy pomaga odpowiedzieć na pytanie, z czego to może wynikać. Okazało się, że Ci menadżerowie mieli dominujące zachowania związane z pewnym typem temperamentu, który określamy mianem sangwinicznym. To jest taki typ temperamentu, który przede wszystkim ma taką potrzebę akceptacji i bycia lubianym. I świadomość, te narzędzia, które psychologia oferuje, pozwalała tym osobom uzyskać właśnie świadomość tych przyczyn, ponazywać i przygotować działania, które mogłyby udoskonalić czy zmienić swoje podejście do, do tego, bo mamy na to wpływ. Psychologia odpowiada na pytania też, jaki my możemy mieć wpływ na to, co się z nami dzieje. Bo to nie jest tak, że my jesteśmy więźniami tego, w co zostaliśmy wyposażeni, jeśli chodzi o sterowniki w, na, w naszym dzieciństwie na przykład. Czyli te wzory zachowania, które pokazuje nam mama, tata, wychowawczyni w przedszkolu. Niektórzy idą przez życie wyposażeni w te sterowniki, nawet nie mając świadomości tego, jak to się przekłada na codzienne funkcjonowanie w życiu, ale nie wiedzą, że, ma, że psychologia daje pewne narzędzia, dzięki którym możemy, tak, możemy te sterowniki absolutnie przeprogramować.
Z którymi można pracować na co dzień. Mhm.
Także to jest jeden z praktycznych aspektów. E, oczywiście <laughs> dochodziło też do, do różnych zabawnych sytuacji, jak mówimy sobie o korzyściach. I ta potrzeba dowiadywania się o sobie czegoś więcej drzemie w nas. Potrzeba podglądania trochę innych ludzi w nas drzemie, ale przede wszystkim poznawania siebie. Natomiast mnóstwo ludzi nie wie, jakie ma narzędzia do tego i po prostu biernie, jak za...
Nie są świadomi tego.
nie są świadomi, dokładnie, po prostu biernie podporządkowuje się temu, jak zostali też w dzieciństwie, jeśli chodzi o sterowniki, zaprogramowani, a w toku studiów też jest mowa i w praktycznym aspekcie jest przedstawiana chociażby analiza transakcyjna, która jest jednym z aspektów psychologii, jedną z dziedzin psychologii, która w dużej mierze odpowiada na pytanie, co my możemy z tymi wyniesionymi z dzieciństwa sterownikami zrobić i jak je przeprogramować.
Mhm. Mhm.
Aczkolwiek chciałem wspomnieć o takiej dość zabawnej sytuacji, bo jak wspomniałem też, pierwsze dwa lata studiowałem w Warszawie i dojeżdżałem do swojego domu rodzinnego. I już w pociągu, podczas takiego zwykłego small talku, poznając nowych ludzi, jak się dowiadywali, że jestem, że studiuję psychologię, reakcje były dwóch typów. Po pierwsze, albo się te osoby zamykały, milczały i w ogóle się do, do końca podróży do mnie nie odzywały, albo druga reakcja, częstsza, otwierały się od razu, sądząc, że zrobię momentalnie rentgena mózgu, rentgena psychiki, już wszystko będę wiedział, mówiąc o swoich negatywnych doświadczeniach z dzieciństwa, licząc na to, że to będzie krótkoterminowa psychoterapia. Nauczyło mnie to to, tego, że dwa tygodnie później, kiedy jechałem tym samym pociągiem, <laughs> nie przyznawałem się, że studiuję psychologię. E, aczkolwiek rzeczywiście to nie jest tak, że, że od razu robimy rentgena i wszystko wiemy, ale
Że analizujemy od razu każdą osobowość. To, to, to raczej tak nie działa.
nie, ja zawsze, zawsze stawiam granice, to pomaga w życiu codziennym absolutnie, natomiast za, za, nauczyłem się w momencie stawiać granice, gdzie na różnych uroczystościach, na różnych nawet imprezach, takich kompletnie luźnych,
Mhm. Jestem Mariuszem, a nie psychologiem.
tak, jestem Mariuszem, a nie psychologiem, bo wtedy rzeczywiście byłem przede wszystkim angażowany w pomoc koleżance, którą właśnie zostawia chłopak i musi to przepracować, niż mogłem się cieszyć dobrą zabawą, więc w pewnym momencie przygotowałem sobie coś takiego, że jestem psychologiem od poniedziałku do piątku od ósmej do piętnastej i jak najbardziej mogę wtedy wesprzeć w różnych, w różnych obszarach.
<laughs>
W każdym razie tak, ludzie są siebie ciekawi, stąd też, stąd też od razu wtedy w tym pociągu były takie, było takie otwarcie na wpuszczenie siebie trochę do tego swojego obszaru. I to też między innymi, mówiąc znowu o praktycznych aspektach, odpowiada na, na pytanie, no to do czego ta psychologia jeszcze, tak? Bo przede wszystkim możemy poznać siebie, możemy zidentyfikować swoje, swoje obszary do rozwoju, ponazywać to i zacząć lepiej wykonywać, z większą satysfakcją, z większą przyjemnością, z mniejszym stresem, bo to jest też jeden z obszarów psychologii. Tak? Szerokie badania na temat tego, jakie są powody stresu i co ten stres nam tak naprawdę robi. To, to jest cały czas aktualizowane. Nowe badania już, już wyeliminowały te, te starsze, te pierwsze, pierwsze badania Seliego chociażby, który mówił, że właśnie ze stresu biorą się wrzody żołądka i tak dalej. Teraz się to przeprogramowało. Stres jest czymś dobrym, bo nas mobilizuje, tylko pytanie, jak my o tym stresie myślimy. Czy on rzeczywiście nas mobilizuje, czy może nas zniszczyć. A więc sposób myślenia przekłada się na to, co on nam zrobi. Podaję to tylko jako przykład, że nauka, jak też inne nauki, jest nauką dynamiczną. Są weryfikacje wcześniejszych badań, aktualizowane, ale są też nowe obszary, które nazywają pewne rzeczy. W pewnym obszarze oczywiście to jest tak, że, że psycholodzy, eksperymentatorzy idą i obserwują zachowanie ludzi, na, rozpisując je, a potem dają temu jakąś nazwę, na przykład technika niskiej piłki, jeśli chodzi o manipulację. Natomiast e, samoświadomość, ale z praktycznego aspektu, mówiąc dalej o korzyściach studiowania psychologii, zanim przejdę do tego, co można zawodowo robić oczywiście, <laughs> zawodowo, e, między innymi dlatego część osób podejmuje te studia, e, to jest kwestia m, chociażby tego, że e, idąc do hipermarketu na zakupy, e, jak słyszymy komunikat chociażby mm, zostały tylko dwa produkty w tej cenie. No to ktoś po psychologii, kto przeczytał chociażby psychologię wpływu społecznego Roberta Cialdiniego, już wie, że może sobie zadać pytanie, czy ten produkt rzeczywiście jest mi potrzebny, bo ten komunikat brzmi mi jako reguła niedostępności, która jest w tej książce między innymi opisana, a jesteśmy tak naprawdę w różnych miejscach, w mediach.
To jest taka manipulacja, można tak nazwać.
To jest forma, tak, manipulacji czy wpływu społecznego. Jeżeli manipulator ma świadomość tego, że chce wywrzeć wpływ, a chodzi mu o to, żeby odbiorca tego komunikatu o tym nie wiedział i się nie domyślił. To jest pewna forma manipulacji oczywiście. Tak? Natomiast praktyczny aspekt psychologii znowu e, sprawia, że Ja postrzegam świat inaczej. Moja wiedza sprawia, że jestem w stanie wychwycić ten komunikat i odpowiedzieć sobie na pytanie. A być może to jest właśnie pewna reguła, którą się sprzedawcy tutaj posługują i jeszcze raz sobie zweryfikuję, czy to rzeczywiście, co chcę kupić, mi jest potrzebne, czy w tym momencie już ulegam wpływowi tej reguły. No ale przejdźmy do, do już typowo, typowo praktycznego aspektu, czyli zarabiania pieniędzy.
Tak, właśnie chciałam się zapytać, czy Pan jest zawodowo związany jako psycholog, czy, czy tylko ogranicza się do prowadzenia wykładów, czy jednak rozwija się cały czas Pan naukowo w tej dziedzinie?
<laughs> Ja w ogóle zacząłem, studi- zacząłem studia doktoranckie tuż po studiach psychologicznych i wtedy zacząłem, miałem pierwszy kontakt z nauką, z psychologią jako nauką, taką, którą mo- gdzie, gdzie mogłem sam dokładać te cegiełki naukowe, tak? Bo wcześniej miałem kontakt z drugiej strony, czyli czerpałem z, do, z dorobku naukowego, a teraz mogłem do tego dorobku coś, coś dorzucić i nadal dorzucam, absolutnie nauka, nauka, psychologia jako nauka i dorzucanie tych cegiełek, budując tą piramidę naukową, jest moją pasją. Aczkolwiek to, co można robić po psychologii i jest to jedna ze specjalności, którą oferuje nasza, nasza uczelnia, to jest psychologia kliniczna. Ja kończyłem akurat psychologię kliniczną i <clears throat> pracowałem przez kilka lat tylko i wyłącznie klinicznie. To znaczy oprócz tej pracy podstawowej naukowo-badawczej pracowałem też klinicznie, chciałem się pod tym kątem rozwinąć. Zrobiłem specjalizację, taka, która mi jeszcze dodatkową, która mi pozwalała jeszcze pracować z, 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 z pewną grupą pacjentów.
Mhm.
Pracowałem w szpitalu klinicznie, gdzie prowadziłem krótkoterminowe psychoterapię. Oprócz tego miałem też swoich pacjentów, gdzie były to dłuższe spotkania cykliczne, psychoterapeutyczne. <clears throat> Także to, to jest aspekt pracy klinicznej. Jeśli chodzi o psychologię, daje też możliwość pracy w różnego rodzaju obszarach związanych z, z, z biznesem. Mam tu na myśli chociażby począwszy od rekrutacji, rekrutacja, selekcja pracowników, narzędzia, które pozwalają to robić skutecznie, ale też idąc dalej, budowanie zespołu, to jest cała psychologia, cała psychologia w zarządzaniu przecież, jak można motywować, na to psychologia odpowiada, to jest też wszystko w toku studiów, jak można motywować.
Czyli duży zakres obowiązuje raczej. Tak.
Absolutnie bardzo duży zakres, bo jest to i psychologia emocji i motywacji, możemy się przyglądać swoim emocjom, ale też sprawiać, i są do tego różne narzędzia, też techniki psychologiczne, że jesteśmy w stanie chociażby w kontakcie z klientem, który do nas podchodzi, albo jest, nie wiem, poddenerwowany, na przykład ma jakieś pretensje, jak wpłynąć na to, żeby te emocje okiełznać, żeby, żeby ten komunikat, który mamy przygotowany, doszedł do, do danego klienta.
Mhm. Mhm.
A więc tutaj wchodzimy znowu w psychologię kontaktu z klientem. A więc ilekroć cokolwiek powiem, proszę zauważyć, to gdzieś cały czas jest to ta psychologia, tak? W różnych obszarach naszego życia właściwie dokładnie.
Tak, tak. W każdej dziedzinie naszego życia, dokładnie.
A propos psychologii i emocji i motywacji, to jeszcze taka, <clears throat> taka dygresja już pod koniec.
Mhm.
Jest coś takiego jak dwuczynnikowa teoria emocji Singera i Schachtera. I znowu ja uwielbiam praktyczne wyjaśnianie pewnych, pewnych modeli. To akurat usłyszałem od jednego znowu z moich wykładowców, który mi starał się, nam, studentom, starał się jeszcze wtedy to wyjaśniać. A praktyczny aspekt jest taki. Jeżeli chcesz spotykać się z jakąś dziewczyną, podoba ci się, chcesz ją zaprosić na randkę, to dwuczynnikowa teoria emocji mówi, że na pierwszą randkę zaproś dziewczynę na film do kina. No nie jest to zbyt odkrywcze, ale odkrywcze jest to w tym to, że warto zaprosić na horror.
Mhm.
Hmm? Może to się wydawać dość dziwnym pomysłem.
Mój ulubiony gatunek filmów horror.
<laughs> Świetnie, mój też.
<laughs>
Ale może to być horror, może to być roller coaster. Generalnie chodzi o to, żeby to było coś, co wzbudzi w naszej kandydatce na, na przyszłą dziewczynę, partnerkę emocje.
Emocje.
Dokładnie. Ale po co? Otóż <clears throat> nasze emocje w ten sposób funkcjonują, że chcą mieć swojego właściciela. Innymi słowy, nasza psychika przypisuje, najpierw się pojawia pobudzenie emocjonalne, a potem nasza psychika przypisuje temu pobudzeniu pewne znaczenie w zależności od kontekstu, który mamy. No i dajmy na to, jesteśmy w kinie z, z dziewczyną, e, horror. Wiadomo jak to na horrorze. Gdzieś tu jakiś nieboszczyk z szafy wyskoczy, tutaj jakaś postać czarna się pojawi, tutaj krzyk i ona drżącą dłonią, spoconą trzyma naszą dłoń i wtedy wie, że to jej pobudzenie wynika właśnie z tego, że ona ogląda horror. Natomiast po horrorze, wiadomo, wychodzą z kina, pytają się jaki, jak film, o to jest powiedzenie, że to jest początek znajomości, ona jeszcze nie ma śmiałości powiedzieć, że był do kitu, mówi wspaniały horror, mój drogi, <laughs> idą dalej. I co się dzieje wtedy? To pobudzenie cały czas się tli, ale już e, psychika, tak, dokładnie, natomiast ta psychika już przestaje łączyć to pobudzenie, które tam dalej, dalej się tli z tym filmem.
Tej bariery też takiej może nie ma, prawda? Mhm.
Wcześniej ono miało swoje wyjaśnienie, tak? Jestem pobudzona, bo oglądam horror. Natomiast po, jak w momencie, kiedy już idą po, po tym parkingu, no to to pobudzenie już nie ma swojego pana, że tak powiem, i nie wiadomo z czym to połączyć.
Mhm.
W związku z tym wyobraźmy sobie taką sytuację, że podchodzą do samochodu, otwiera jej drzwi, tej pani, kandydatce, zaprasza ją do środka, a ona jeszcze raz spogląda na jego twarz, odbijającą się blask księżyca w tej twarzy i mówi: jaki on jest piękny, to jest mój rycerz z bajki. Podczas gdy wcześniej nigdy by czegoś takiego nie zrobiła. Ale jaki jest mechanizm, o którym mówi właśnie Singer i Schachter, że to pobudzenie, które wywołał horror, jeszcze się tli, ale szuka nowego powiązania. I nagle to pobudzenie nasza pani interpretuje jako pobudzenie, które wynika już nie z horroru, ale z oglądania twarzy tego chłopaka, który zaprosił ją do kina.
Mhm.
I, i to jest jeden, jeden z mechanizmów i co? I prosta, prosta droga do kolejnej randki, tak? E, oczywiście to pół żartem, natomiast rzeczywiście uwielbiam, jak, jak psychologia, która przenika nasze życie, jest w fajny sposób wyjaśniana, e, metaforycznie, ale też na przykładach, a ponieważ Wyższa Szkoła, Szkoła Bezpieczeństwa ma aspekt absolutnie praktyczny, to właśnie w ten sposób też przekazujemy wiedzę, po to, żeby ona była od razu przekładana na praktykę i świetnie zrozumiana, ale też, tak jak wspomniałem wcześniej, od razu praktykowana. I to znajdziecie u nas na uczelni.
Dobrze, a tak na koniec rozmowy, czy Pan miałby, mógłby udzielić kilka wskazówek dla naszych studentów, dla przyszłych psychologów, jeżeli by mieli właśnie jakieś może trudności na początku, jakby się pojawiły studiowania, czy żeby się szybko nie poddawali, co by Pan mógł im tutaj zasugerować ze swojej strony, bo już jest Pan doświadczony, więc może Pan by tutaj pomógł.
Mhm. Mhm. Tak. Ja w ogóle wychodzę z założenia, że moim mottem życiowym jest tak zwane trzy D, plus S ewentualnie, czyli działaj, działaj, działaj i sprawdzaj. Co to znaczy? To znaczy, że tak naprawdę podstawą jest chęć. Jeżeli ktoś jest dobrze zmotywowany, przechodzi do działania. Jak przechodzi do działania, to są dwa aspekty. Jak mu wyjdzie, chwali się za to i dostrzega to, że on miał na to wpływ i czerpie z tego zyski albo nagrody. Jeżeli coś nie wyjdzie, nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem i skupiać się na emocjach, tylko konstruktywnym zachowaniem jest przeanalizowanie tego, wyciągnięcie wniosków i odpowiedzenie sobie na pytanie, to co ja mogę zrobić następnym razem, żeby to zrobić.
Mhm.
No? Jeżeli gdzieś tam po drodze pojawią się jakieś, jakieś kwestie do rozwiązania, do wyjaśnienia, czy jakieś bariery, które trzeba by przezwyciężyć. Natomiast tutaj mo- możemy zapewnić, że, że studenci absolutnie dostają nasze wsparcie. Drugie moje motto to jest w pracy ze studentami, to jest i takie postawy też mają pracownicy dziekanatów. Nie pozostawiamy studentów bez rozwiązania. I to jest nasze motto. Wspieramy i pomagamy jak możemy. Oczywiście wskazujemy drogę, bo nie robimy za, ale wskazujemy drogę, co można zrobić, żeby te, jeżeli się pewne bariery pojawią, przezwyciężyć. Ale to w dużej mierze zależy od samych, od samych studentów, a mamy wspaniałych studentów, mamy doświadczenie, że są w stanie różnego rodzaju trudne sytuacje, jeśli się pojawią w ogóle, przezwyciężyć, a takich jest niewiele.
Dziękujemy za rozmowę i zapraszamy do subskrypcji na naszym kanale na YouTubie oraz zapraszamy na kolejne ciekawe rozmowy z naszymi wykładowcami.
Dziękuję.
Śledź nas na w w w kropka w s b kropka net kropka p l.